Konfiguracja oraz sparowanie aplikacji Garett Tracker. Aby aplikacja działała poprawnie, należy umieścić kartę SIM w smartwatchu. Sprawdź, jak to zrobić i jakie wymagania musi spełniać karta SIM w filmie Jak zainstalować kartę SIM w zegarku dziecięcym Garett. Pobierz aplikację Garett Tracker ze sklepu Google Play lub App Store, a następnie zainstaluj ją na swoim telefonie. Otwórz aplikację. Jeśli korzystasz z aplikacji po raz pierwszy, konieczna będzie rejestracja. Aby się zarejestrować, wpisz swój adres e-mail, przepisz kod weryfikacyjny wyświetlony na ekranie, utwórz hasło i zaakceptuj regulamin. Po rejestracji przejdź do sekcji, w której możesz dodać swoje urządzenie, aby rozpocząć jego konfigurację. Aplikacja poprosi o dostęp do aparatu. Zezwól na to, ponieważ będzie potrzebny do skanowania kodu Q R. Po udzieleniu zgody na dostęp aparat zostanie uruchomiony automatycznie. Teraz wystarczy, że skierujesz go na kod Q R przypisany do smartwatcha i zeskanujesz go. Kod Q R można znaleźć z tyłu zegarka lub poprzez wejście w ustawienia smartwatcha. Wybranie zakładki Q R Code. Wtedy kod Q R pojawi się na ekranie zegarka i będzie gotowy do zeskanowania. Gdy kod zostanie zeskanowany, wpisz nazwę użytkownika oraz numer telefonu, a następnie naciśnij OK, aby zakończyć ten etap konfiguracji. Na koniec zaloguj się do aplikacji, używając właśnie utworzonego konta. Od teraz możesz w pełni korzystać z funkcji smartwatcha oraz aplikacji Garett Tracker. W przypadku problemów skontaktuj się z naszym serwisem serwis małpa garett kropka p l.